Będę teraz zaraz biec. Ja, ja, ja bardzo lubię biegać, bo wtedy lepiej y, mogę być szybszy i mogę zdobyć nagrodę.
Trochę skłonów. Julka, trochę przysiadów zrobimy.
Cukiereczki, ciepłe cukiereczki dla dzieci. Zapraszamy przed rozgrzewką każdemu cukiereczka. Wszystkiego dobrego.
Mojemu synkowi tutaj proszę, mieszka o półtora roku, sam nawet drepcze do mety. <laughs> A córa będzie za chwileczkę.
Super pomysł na e, bieg mikołajkowy jest super pomysłem na taki dzień, jak jest szóstego grudnia. Co roku tutaj staramy się wystąpić w biegu. Dzisiaj najmłodszy synek również uczestniczył. Pogoda świetna, świetna zabawa. Polecam dla wszystkich mieszkańców Goleniowa i okolic.
Mikołajki na sportowo to jest najlepszy pomysł na świecie. To jest zabawa, dzieciaki mogą biegać, mogą biegać z Mikołajem, z naszymi śnieżynkami, a na mecie dostają od nas takie piękne medale. O, nie widać, widać. Medale i dostają paczki od Świętego Mikołaja.
Dzieci widać mają kondycję, gorzej jest z rodzicami, bo dzieci sobie dają radę, ale rodzice to widzę nieraz na takich odcinkach to jest problem nieraz. No ale to przyjdą kiedyś na trening, może tam potrenujemy razem, będzie dobrze, nie?